È stato ucciso in Sicilia un magistrato, Rosario Livatino, trentotto anni.
Dzień dobry. Na Sycylii zamordowany został sędzia Rosario Livatino, lat trzydzieści osiem.
L'agguato è avvenuto stamattina poco prima delle nove.
Wpadł w zasadzkę tuż przed dziewiątą rano.
Qualche secondo.
Chwileczkę.
La mafia torna a uccidere un magistrato ad Agrigento.
Mafia zabiła sędziego w Agrigento.
I killer sparando lo hanno buttato fuori strada.
Zabójcy zepchnęli go z drogi i zastrzelili.
Qui è stato inchiodato da una grandinata di colpi.
Zasypał go grad pocisków.
Rosario Livatino era considerato un magistrato dal comportamento irreprensibile, ligio al dovere.
Sędzia Rosario Livatino miał nieposzlakowaną opinię i sumiennie wywiązywał się z obowiązków.
Mio cugino Rosario aveva due fedi, quella in Cristo e quella nella legge.
Mój kuzyn Rosario wierzył w dwie rzeczy. W Chrystusa i w prawo.
Si è dedicato totalmente alla lotta a ogni tipo di criminalità organizzata, mafia.
Całkowicie poświęcił się walce z każdą formą przestępczości zorganizowanej. Z mafią.
Rosario ha dato la vita per la giustizia e per il Dio in cui crede.
Oddał życie za sprawiedliwość i Boga, w którego wierzył.